Argentyna to jest coś podobnego do Polski z lat 70. Potężna inflacja obecnie, gracias partii rządzącej, peroniści, kirchneriści. Niokis to są ci, co są zatrudnieni w budżetówce, ale nie pracują, nie przychodzą i straszą kapitalizmem, straszą, wiesz, straszą pracą. No, to, wiesz, socjaliści to sami kumple, nie? Do ruskich poleciał, do Chin poleciał, teraz na Kubie był, nie? Ja jestem w ogóle zgubiony w cenach. Ja jak idę coś kupić, to ja po prostu biorę garść pieniędzy, ja od razu wydaję, bo po prostu co tydzień te ceny są coraz wyższe. Bo problem z peronistami jest taki, że to jest mafia generalnie, to jest siatka mafijna, to jest potężna, tam są związki zawodowe, które rządzą generalnie, rządzą politykami. To nie ma sensu w ogóle pracować dla Argentyny, bo to po prostu to pracujesz na tych, co nie chcą pracować. I wiesz, politycy tutaj są strasznie bogaci ludzie. Zaczynają jako biedni, a wiesz, a po 4 latach mają, wiesz, kilka domów, właściciele jakichś tych barrio privados, tych prywatnych terenów. Tak to tu wygląda. No i wszędzie jest nepotyzm.